Nauczanie domowe. Środa, 14 tydzień zwykły. Psalm 105, wersety od 2 do 7. Tytuł: Rozważanie na modlitwie. Śpiewajcie i grajcie mu psalmy. Rozsławiajcie wszystkie Jego cuda. Szczyćcie się Jego świętym imieniem, niech się weseli serce szukających Pana. Rozmyślajcie o Panu i Jego potędze, zawsze szukajcie Jego oblicza. Pamiętajcie o cudach, które On uczynił, o Jego znakach, o wyrokach ust Jego. Potomkowie Abrahama, słudzy Jego, synowie Jakuba, Jego wybrańcy. On, Pan, jest naszym Bogiem. Jego wyroki obejmują świat cały.
Zwróćmy uwagę na to wyrażenie i zachętę. Niech się weseli serce szukających Boga. Niech się weseli Twoje serce. Twoje serce, które szuka Boga. Skondensowanych kilka myśli, bardzo jasno oddających prawdę o tym, że poszukiwanie Boga daje radość. Pozwala nam zrozumieć, że gdy się przybliżamy do Boga, gdy odkrywamy, jaki jest, nasze serce wypełniane jest coraz bardziej radością. My sami stajemy się tymi, którzy w pogodny sposób patrzą na życie, patrzą na fakty, które się zdarzają, patrzą w przyszłość, która jest przed nami, bo ja poznaję tego, który jest i który był i który przychodzi. To powoduje, że radość powstaje w moim sercu nie tylko na modlitwie, ale też staje się udziałem mojego życia, mojej codzienności. Zobaczmy więc, co psalmista chce nam przekazać właśnie o tym momencie modlitwy, bo psalmy to przecież z jednej strony same modlitwy, a z drugiej strony pewna instrukcja, pewna podpowiedź. Tak się możesz modlić, a nawet powinieneś, a dzięki temu twoje serce przeniknie pokój i radość. Będziesz miał w sobie ten optymizm i to spokojne spojrzenie na swoje życie. Na modlitwie będzie to skutkować słodyczą, ufnością, pełnią, a w życiu ten stan będzie się rozlewał na twoje myśli, słowa i czyny. Zajrzyjmy więc do tej instrukcji z Psalmu 105. Co to jest modlitwa? To jest rozważanie, to jest poszukiwanie i to jest pamięć. Takich używa pojęć autor psalmu. Po pierwsze więc mamy zamiar, rozważanie o Panu i o Jego potędze. To jest moje postanowienie, ja to chcę zrobić. To zaplanowałem. To jest takim przedmiotem mojej uwagi. Rozważanie o Panu. Modlitwa jest zatem zwróceniem swoich oczu duchowych, swojego serca, swojej duszy do Boga. Jest podniesieniem się i spojrzeniem bezpośrednio na Niego. To jest chęć przekraczania tylko ludzkich granic po to, żeby cała uwaga była skierowana na Boga. I to jest postanowienie. Ja chcę tego. Chcę modlitwy, czyli chcę spotkania z Bogiem. I drugie to jest poszukiwanie Jego oblicza. I to jest intencja. Ważne, czym się to różni od tego zamiaru? Ano tym, że ja mam wewnętrzną potrzebę poszukiwania Boga, a nie siebie. Na modlitwie szukam Boga, a nie siebie. Jest to bardzo wielka pokusa, czasami nawet nieuświadomiona, a czasami nawet pewnego rodzaju skłonność w nas, że szukamy siebie. W wielu wydarzeniach, w wielu przypadkach nie tylko mówimy o modlitwie, ale też o spotkaniu z drugim człowiekiem, o rozmowach, o postawach, że człowiek szuka siebie. Szuka swojej korzyści, szuka zaspokojenia swoich pragnień, szuka rywalizacji, pojawiają się ambicje. Ja szukam siebie. I ten głód, który w nas jest, który sobie trzeba uświadomić, może powodować, że nawet na modlitwie ja mogę bardziej kontemplować swoje rany, swoje troski, swoje kompleksy, swoje niepokoje, zamiast zwracać się do Boga. I pozornie wygląda to na jakiś rodzaj psychicznego, duchowego działania, ale tak naprawdę to jest ciągłe kręcenie się wokół samego siebie. Zaczynam rozważać, co by było lepsze dla mnie, co by było przyjemniejsze, co by się mogło zdarzyć. I wtedy zaczynam zamieniać tę modlitwę w taki koncert życzeń, w takie spełnianie swoich zachcianek. No i to się zaczyna pojawiać jako pewnego rodzaju prośba, wołanie. Boże, ja to chcę, to chcę, to chcę. To by było fajnie, jakby było.
Natomiast ja nie pytam Boga, ja nie szukam Jego oblicza, ja nie patrzę na Jego twarz, ale patrzę na swoje grymasy, na swoje kaprysy. I dlatego w tym psalmie ta instrukcja jest fenomenalna, że intencją mojej modlitwy jest poszukiwanie Jego oblicza. To prawda, że przy okazji zobaczę swoje, to prawda, ale intencją jest szukanie Jego. Dlaczego zobaczę swoje oblicze? Ponieważ moje ma być podobne do Boga. Ponieważ Bóg mi to pokaże, jak mnie poprowadzi, jak mnie uświęci, jak mnie oczyści, jak ukształtuje moje rysy twarzy. Stanie się to, jeśli ja szukam Jego oblicza. I to jest intencja, bardzo istotna, bardzo ważna i o nią ciągle trzeba walczyć. I nigdy nie można się zadowolić, że w takiej czy innej modlitwie już stało się coś dobrego. Pierwsze kroki w tym poszukiwaniu oblicza Boga uczyniłem. To dobrze, to pięknie. I uciesz się tym, ale nie pozostań na tym. Rób następne kroki, bo na następnej modlitwie znów intencją jest poszukiwanie oblicza Boga. I trzecim elementem jest pewne narzędzie, którego używa psalmista i do którego użycia zachęca nas. Co to jest? To jest pamięć o cudach, znakach i wyrokach. Zwróćmy uwagę, że psalmista mówi, że moja pamięć może być miejscem modlitwy. To, co pamiętam, może być narzędziem, którego używam na modlitwie. Bo pamiętam wydarzenia biblijne, pamiętam, co Bóg robi, pamiętam, jak działa, pamiętam, czego chce. To oczywiście dotyczy Pisma Świętego. Moja pamięć to Pismo Święte. Mogę i powinienem pamiętać wiele, ale sobie przypominam, czytając fragmenty Pisma, poznając właśnie te cuda Boże, znaki Boże. I to jest coś, czym ja, karmiąc się, czego używając na modlitwie, osiągam ten właśnie skutek, że moje serce się zmienia, że moje wnętrze się przekształca dzięki temu narzędziu, dzięki pamięci o cudach i znakach. Tam jest jeszcze trzeci element, pamięć o wyrokach Bożych, o słowach, które Bóg pozostawił nam i to wprost można odnieść do słów Ewangelii, wprost można odnieść do przykazań, wprost można odnieść do zaleceń, które nam Bóg zostawił w Słowie i przez Jezusa powierzył Kościołowi. To wszystko jest.
Chodzi o to, żeby to była twoja pamięć, że ty w tej pamięci to nosisz, że ty do tych wydarzeń wracasz. Tutaj bez wielkiego naciągania można pokazać, że Maryja była wzorem takiego właśnie rozważania, poszukiwania oblicza Boga i pamiętania o cudach, znakach i wyrokach. Bo Ewangelia często to podkreśla, że ona zachowywała to wszystko w swoim sercu, rozważała to w swoim sercu. Używała tych narzędzi. Taki miała zamiar, z taką intencją i mając to narzędzie. Bądź do niej podobny, naśladuj i niech ci w tym błogosławi Wszechmogący Bóg, Ojciec, Syn i Duch Święty.